Czas zacząć głodować i to zdrowo, a ten film nagrywamy specjalnie dla Ciebie, czyli osoby, która przyszła, znalazła nas, bo zostaliśmy poleceni, a może twój, Twoja intuicja i los tak sprawił, że znalazłaś, znalazłeś się tutaj i chcemy Ci powiedzieć w skrócie, w kilku słowach, jak zacząć, od czego zacząć, jak się przygotować do zdrowego niejedzenia i dołączyć do grupy niesamowitych osób z niesamowitą energią.
Zaczynamy, to ma być krótko zwięźle na temat, więc co to takiego wspólne zdrowe niejedzenie? Wspólne zdrowe niejedzenie to styl życia polegający na tym, że w trakcie dwudziestu czterech godzin, czyli w trakcie doby, szesnaście godzin nie jesz, a osiem godzin jesz. Dlatego nazywa się to zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem.
I teraz plus jest taki, że to szesnaście godzin ustalasz sobie sam. Czyli bierzesz najlepsze szesnaście godzin, które dostosowujesz do swojego harmonogramu, do dyżurów, do nocek, do pracy, do e, opieki nad dziećmi, do szkoły dzieci, do, do swojej pasji i wybierasz szesnaście godzin, które Ci idealnie pasują na to, żeby robić zdrową przerwę w jedzeniu.
Praktycznie wygląda to dokładnie tak. Mój przykład wygląda tak, że ja śniadanie, czyli pierwszy posiłek jem o godzinie trzynastej i właśnie ten pierwszy posiłek rozpoczyna osiem godzin zdrowego jedzenia. Siłą rzeczy ostatni posiłek, policz sobie osiem godzin, to dwudziesta pierwsza. I od dwudziestej pierwszej znowu do trzynastej zaczyna się okres szesnastu godzin zdrowego niejedzenia.
Świetnie, czyli zobacz, mamy podzieloną dobę, wiesz, że szesnaście godzin robisz pauzę, osiem godzin jesz i teraz powiedzmy, co w takim razie jest dozwolone w trakcie tych szesnastu godzin, bo już wiesz, że jeść nie można, ale co pić? Mówimy.
Dużo wody, dużo, dużo wody to jest podstawa, nawet do czterech litrów wody w ciągu całej doby. Ale zachęcamy Ciebie i zalecamy, żeby do tej wody dosypywać dosłownie szczyptę soli himalajskiej. Szczyptę przetestuj do smaku, żeby nie było zasłone, żeby troszkę było czuć tą sól. A dlaczego sól himalajska lub kłodawska, yy, może być? Dlatego, że to jest idealny, naturalny napój izotoniczny. Sól himalajska posiada w swoim składzie ważne elektrolity, które, których będziesz potrzebować w trakcie wspólnego zdrowego niejedzenia, ale nie tylko.
No i wielu z Was oczywiście pyta w takim razie ile, czy szczypta, czy dwie i odpowiadamy Szczypta na szklaneczkę do smaku, to ma być, ma być posmak słonego, ale to nie może być bardzo słone. Część z osób, które są wrażliwe na sól, może mieć nietolerancję, więc musicie obserwować swoje organizmy i zobaczyć, jak reagujecie, ale większość osób nie będzie miało z tym problemu. Wręcz powiemy Wam więcej, większość osób ma niedobory sodu, a solą himalajską spokojnie sobie je uzupełnicie.
Ale to nie jedyne płyny, które możesz spożywać w trakcie tych szesnastu, właściwie dwudziestu czterech, ale chodzi o szesnaście godzin, w trakcie których nie można jeść. Spokojnie możesz napić się kawy, oczywiście czarnej, bez cukru, bez miodu, bez słodzików.
Mhm.
Yy, no i bez mleka, słuchajcie, bez mleka. Zasady są takie, że pijemy kawę bez mleka. Yy, to jest drugi napój.
Jasne. Herbata ziołowa, herbata miętowa, herbata zielona, herbata czarna. Wszystkie te napoje są dozwolone pod warunkiem, że bez dodatków każdej ilości.
Yy,
Woda też powiem, bo jest wiele pytań. Może być też gazowana, może być niegazowana. Firma jest nieistotna, byleby nie była to woda kolorowa z dodatkiem, no jak już wiemy, toksycznego cukru.
zachęcamy też, żeby do kawki dorzucić łyżeczkę na przykład oleju kokosowego lub jakiegoś tłuszczu, na przykład masła. Do, doda Wam to energii, no bo jak wiemy, nasza niesamowita grupa już na pewno wie, że energią jest tłuszcz.
Ja osobiście zaczynam dzień od kawy, właśnie z olejem kokosowym. Tak, właściwie nie, to nieprawda, że olej kokosowy zabija. Mówiliśmy o tym, będziemy powtarzać, ale nie o tym dzisiaj. Czyli robię sobie tak zwaną kawę kuloodporną, dodaję jeszcze szczyptę imbiru, szczyptę kurkumy, mieszam to mocno, mam niesamowity napój, który mi daje dużo energii i no, można powiedzieć spokojnie koncentracji i na tym funkcjonuję do późnego, późnego wieczora na wodzie, na kawie i na herbatce.
Ok, szesnaście godzin zdrowego niejedzenia mamy, myślę, przerobione. No to teraz idźmy do tych ośmiu godzin, w trakcie których zdrowo jemy. I teraz słuchajcie, my nazywamy to ułatwieniem, dlatego że zobacz, co się dzieje. Omijasz śniadanie, nie martwisz się o to śniadanie, po prostu wypijasz rano dwie szklanki wody ze szczyptą soli himalajskiej, wychodzisz i kiedy zaczynasz już posiłkiem pierwszym te osiem godzin zdrowego niejedzenia, to fajnie, jak będą to posiłki zdrowe i niskoglikemiczne. Generalnie zasada jest taka, że możesz jeść co chcesz, bo często pytania się pojawiają, co konkretnie jeść.
Tak.
Możesz jeść co chcesz, ale bardzo, bardzo rekomendujemy, prosimy Was, żebyście zwracali uwagę na wybieranie posiłków niskoglikemicznych, czyli tak, to jest idealny moment, żeby odrzucić słodycze, słodkie napoje, żeby jeść niskowęglowodanowo, czyli sugerujemy, żebyście, żebyś ograniczyła, żebyś ograniczył ziemniaczki, makaroniki i pieczywo. Jeżeli te trzy rzeczy uda Wam się ograniczyć, to naprawdę efekty będą zdecydowanie lepsze.
I teraz dlaczego? E, dlatego rekomendujemy przy okazji zdrowego niejedzenia, no też naciskamy e, odpowiednio, żeby zdrowo jeść w ciągu ośmiu godzin. No a zdrowo jedzenie to jest styl życia, w których my żyjemy, m, których mamy e, mocno potwierdzone badania, gdzie L C H F, czyli niskowęglowodanowy styl życia, ma naprawdę dobre, e, dobry wpływ na Twoje życie, ale też większość osób, które tutaj się znajdują, to pewnie Ty należysz do tej grupy, to są osoby z hiperinsulinemią, inaczej zwaną hi-, insulinoopornością. No i jedną z naprawdę super sposobów żywienia u, e, takich osób, czyli prawdopodobnie u Ciebie, jest właśnie dieta z ograniczeniem węglowodanów. No, bo dla, dlatego, że chcemy właśnie ograniczyć ilość insuliny, żeby przy hiperinsulinemii tą insulinę zbić na dół i wtedy zaczną dziać się cuda.
I teraz tak, jedzcie do woli warzywa, owoce, mnóstwo orzechów. Pamiętajcie cały czas woda, woda, woda. No w ciągu tych ośmiu godzin też pijcie mnóstwo wody. Yy, ryby, mięso wszelakie, sery. Jedzcie po prostu do woli, tyle ile chcecie. Nie liczcie kalorii, bo nowoczesna medycyna i podejście nowoczesne do organizmu człowieka nie liczy kalorii. To już jest passé, tego się po prostu nie powinno robić. To nie ma żadnego uzasadnienia w fizjologii, może tak na papierze w logice, może ma trochę uzasadnienie i z tego to powstało, ale nie. Mówimy Wam, nowoczesna medycyna przestaje liczyć kalorie i, i przestaje traktować organizm ludzki jak robota.
Ale też, ale też trochę w, ma to wytłumaczenie w biznesie, bo jest mnóstwo aplikacji do liczenia kalorii. Niektórzy zrobili niezłe, e, niezłe pieniądze na tym, ale nie liczycie kalorii, no bo przecież, e, to na logikę zobaczcie, że jedząc tyle samo kalorii w postaci Coca-Coli, czy wypijając, a w postaci na przykład awokado, no całkowicie inaczej twój organizm zareaguje na tą samą ilość kalorii. No nie muszę dodawać, że ta pierwsza osoba będzie no, m-, mniej zdrowa od tej, która zjadła tyle samo kalorii w postaci awokado. Idźmy dalej.
Okej, mamy te osiem godzin, mamy szesnaście, ale teraz właściwie to po co to wszystko? Po co dołączasz do braci Rodzeń i niesamowitej grupy i po co wspólnie zdrowo nie jeść? To jest ważne pytanie.
A odpowiedź jest bardzo prosta.
Oczywista, bo odpowiedź jest chociażby, słuchajcie, w komentarzach. E, przejrzyj sobie komentarze, zobacz, jak to działa, zobacz, jak ludzie reagują, jakie mają, e, jakie zachodzą zmiany, w, nie tylko w umysłach, e, ale i ciałach. Ci, którzy zaplanowali sobie utratę kilogramów, tracą kilogramy. E, ci, którzy e, no, po prostu chcieli zmienić relację do jedzenia, zmieniają relację do jedzenia. Ale przede wszystkim to obniżenie poziomu insuliny. Insulina jest tym hormonem, który blokuje dostęp do tkanki tłuszczowej i za każdym razem, kiedy wybijasz insulinę posiłkiem, dajesz znak organizmowi, żeby gromadził. Czyli nie da się po prostu włączyć w tryb spalania tkanki tłuszczowej, jeżeli insulina będzie podwyższana po jedzenie, a powtarzamy, zostaliśmy wkręceni w zbyt częste jedzenie i odkręcamy się dzięki temu od jedzenia.
Zdecydowanie, słuchajcie, jedzenie częste i małych posiłków to jest coś, co niestety się wydarzyło w historii świata, ale to właśnie po części jest przyczyną plagi nadciśnienia, cukrzycy, otyłości, chorób metabolicznych, czyli dzięki temu, co w, w co zostaliśmy wkręceni, chorujemy na wiele dolegliwości.
Czyżbyś mówił o piramidzie żywieniowej? Powiemy o tym osobno.
Tak, powiemy o tym osobno, dlatego odwracamy to i na podstawie nowoczesnych, nowych, najnowszych badań naukowych, bo przecież to nie jest metoda z nieba wzięta, to wszystko opiera się na naszej wiedzy zdobywanej przez naprawdę długi okres czasu. Dokopywaliśmy się do tych badań naukowych, poznawaliśmy tajniki fizjologii na podstawie badań naukowych i dlatego chociażby warto przystąpić do wspólnego zdrowego niejedzenia, bo jest to potwierdzona setkami, jak nie tysiącami badań styl życia.
Styl życia to nie jest dieta. Idziemy dalej. Przygotowaliśmy sobie tutaj listę, żeby łatwiej Wam powiedzieć.
O, spalanie tkanki tłuszczowej to jest coś, czego musicie się sp- musisz się spodziewać.
Mówi tak.
Nie musisz, ale spodziewaj się, ale my to nazywamy efektem ubocznym. Nie miej w głowie, że celem numer jeden jest utrata masy ciała, no bo to będzie się działo na pewno, ale traktuj to jako efekt uboczny, bo zdecydowanie inne korzyści będą naprawdę świetne dla Twojego organizmu.
Mhm. Kolejne korzyści. Na pewno y, zobaczysz, że masz więcej energii. No okazuje się, że e, jedzenie dla ludzi, a nie ludzie dla jedzenia. E, to nie jedzenie daje energię, tylko zdrowe niejedzenie. Zobaczysz, przekonaj się sam o tym. Walka z nałogami. To jest świetny punkt.
Mhm.
Osobiście sprawdziłem, mam swój wypracowany system. To właśnie dzięki zdrowemu niejedzeniu ja rzuciłem nałóg tytoniowy, wieloletni. Jestem z tego bardzo dumny i chętnie podzielę się z Tobą, jak to zrobiłem, ale w następnym ułatwieniu, bo, bo nie nazywamy tego wyzwaniem.
Tak.
Następne ułatwienie to będziemy rzucać wspólnie wszystkie nałogi.
Ciekawe, jaki nałóg jest twoim nałogiem. Spokojnie pozbędziemy się go.
Tak, jak przeczytasz sobie opinię, a umieszczamy je dosyć często, bardzo często zdarza się opinia właśnie utraty jakby chęci pożądania słodyczy.
Mhm.
I to jest czysta fizjologia. Dzięki wspólnemu zdrowemu jedzeniu ten ośrodek głodu i sytości wraca do fizjologicznej normy.
Taki reset występuje.
To jest tak, to jest reset. Włącz, wyłącz komputer. Dzięki temu wraca to do normy i nawet patrząc na słodycze nie sięgasz po nie. Także spróbuj z tego względu.
Ale ja lubię to zdanie, które powtarzamy. Poprawa relacji z jedzeniem, słuchajcie, no umówmy się. Nie, to jest prawda. Trzeba poprawić relację z jedzeniem. Po co jemy? No po to, żeby zdrowo jeść. Po co nie jemy? Po to, żeby dać czas organizmowi na regenerację, obniżyć insulinę, włączyć procesy długowieczności. Kolejne, no to jest już taki pragmatyczny, bardzo praktyczny e, sposób.
No tak, oszczędzasz czas i pieniądze.
Mhm.
Przede wszystkim wyobraź sobie sytuację, wstajesz rano i pierwsze co, no tak ja przynajmniej miałem, no myślisz, co włożyć do tego talerza, co włożyć na talerz, co przygotować na śniadanie. No pół godziny, jak nie godzina, schodzi czasami na przygotowanie tego śniadania. No bo wmówiono nam, że śniadanie to najważniejszy posiłek dnia, jak go nie zjesz i czujesz uczucie głodu, no to coś złego dzieje się z organizmem. Nie, zdecydowanie, spokojnie, to jest ta wartość, że spokojnie pijecie wodę albo kawkę, wychodzicie do pracy ze świętym przekonaniem, że twój organizm w tym czasie dokonuje niesamowitych rzeczy po to, żebyś czuła się lepiej, zdrowiej i po prostu dłużej żyła.
No ja dzięki zdrowemu niejedzeniu szesnaście na osiem, no w moim przypadku to jest często dwadzieścia cztery zero, ale dzięki temu mam czas rano, żeby sobie wstać o piątej, żeby sobie pomedytować, żeby pójść pobiegać, żeby wykąpać się w zimnym jeziorze. No zobaczcie, całkowicie inna relacja do jedzenia. Nie myślę rano o jedzeniu, myślę bardziej o tym, jak zacząć dobrze dzień, żeby to się przełożyło później na, na dalsze, na dalsze godziny. No ale chyba najważniejsze.
Chyba najważniejsza zostawiliśmy sobie na koniec. Mnie to przekonuje i przekonuje to wiele osób z tej niesamowitej grupy. Ryzyko chorób metabolicznych, takich jak cukrzyca, takich jak nadciśnienie yy, i te wszystkie powikłania chorób, zawały, udary, a także choroby nowotworowe, zdecydowanie, zdecydowanie zmniejszacie ryzyko tych chorób w przyszłości i to teraz, co się dzieje, sprawi, że albo wasze życie będzie dłuższe, zdrowsze lub niestety będziecie cierpieć i będziecie chorować.
Nowotworowe. Mhm.
w późniejszym wieku.
To prawda, ja zawsze tłumaczę pacjentom, że wydłużamy dzięki zdrowemu niejedzeniu życie średnio o piętnaście lat, także przygotujcie się, że będziemy żyli ponad setkę sporo, ale, ale na koniec, bo chyba będziemy powoli kończyć, prawda?
Oj, biedny ZUS.
E, przypomniała mi się taka rozmowa dzisiaj ze swoją pacjentką, która mm, zakomunikowała mi, że faktycznie całą rodziną, całym domem, bo żyją fajnie, rodzinnie, e, z zięciem, z synem, z, z mężem, weszli w zdrowe niejedzenie, opowiadała, jak to fajnie idzie i mówi, wie pan co, właściwie ja tak sobie przypominam, myśmy tak żyli w dzieciństwie, nie przelewało się, była bieda i jedliśmy jeden, no, posiłek dziennie, ale była wtedy szczęśliwa, miała pełno energii, cały czas się bawili, biegali po górach, bo pochodzą z gór.
No tak.
I teraz e, zobaczcie, jaki, dlaczego to jest też negatywnie czasami kojarzone, bo bardzo często niejedzenie kojarzy się z biedą, kojarzy się z niedostatkiem. No i ktoś to wykorzystał, wkręcił nas w to jedzenie, sprzedaje nam te to, toksyczne bardzo często produkty i robi wyrzuty sumienia. Bardzo wielu z Was, tylko powiem, no pisze, że Jezus, dzięki Wam straciłam wyrzuty sumienia, bo codziennie rano wychodząc bez śniadania miałam wrażenie, że zabijam, dobijam swój organizm.
No taka jest prawda, przecież stół zastawiony to synonim bogactwa, tam ma się przecież przelewać, ma być pełno wszystkiego. Może i tak jest, że to jest synonim bogactwa, bo wiele osób nie stać na pewne drogie takie mm, rzeczy, przekąski, ale na pewno nie jest to synonim zdrowia. I na tym kończymy.